Dzień dobry, dzień dobry w poniedziałek, Robert w trasie, kolejny tydzień. Zaczynamy, 24 dzień czerwca, start!
I tam dojechałem na busie 30, to się obudziłem, tak? Zaraz trzeba będzie jechać i było do 12 czas, a wujek powiedział, no i to się nie działo, nowe opakowania, biegamy chwili.
Okej, drodzy moi, tak jak już powiedziałem, zaczynamy, a zaczynamy, jest godzina 5:50, ja już jestem za Górą Kalwarią, właśnie przed chwilą tankowałem i jadę. Gdzie ja jadę? Jadę teraz pod Chrzanów jadę. Ponieważ piątek okazał się dość pracowity, a tak w ogóle muszę się pochwalić, bo dostałem nowy kubek od córki na dzień taty. To tak już przy okazji. A teraz szybko powiem wam, co było w piątek. W piątek było tak śmiesznie, ponieważ na dzień dobry wstaliśmy sobie i mówię, dobra, no to w takim razie się szykujemy, nic, żadnego SMS-a, 8 rano i tak dalej. No to pojedziemy sobie na zakupy, no to pojedziemy gdzieś tam i tak dalej, i tak dalej. Po czym jak już byliśmy w drodze na zakupy, dostałem wiadomość: ładuj! No i dobra, no to pojechałem i tak miałem niedaleko Nadarzyna załadunek, pod Pruszkowem rozładunek, pod Pruszkowem załadunek, koło Błoniów rozładunek. I tak kilka razy i wreszcie miałem pod Pruszkowem załadunek i właśnie z tym załadunkiem teraz jadę pod Chrzanów. Także miałem dość tak piątek, no w sumie intensywny. Żona ze mną pojechała i tak ze mną się tak napracowała, siedząc obok, że się zmęczyła. No. <laughs> W każdym razie piątek nie do końca się okazał wolnym dniem. Swoje odwaliłem. Dzień zaliczam do pracujących. A tymczasem trasa. Słoneczko i tak dalej. Ten tydzień będzie super, bo będzie bardzo taki 40 stopni w cieniu zapowiadają. A jak to wyjdzie, to się okaże w praniu. Tymczasem trasa do przodu na południe Polski, a co dalej? No to wiadomo, jak zdejmę to, co mam na sobie, to sobie wtedy będę wiedział. Bo już Kinga wczoraj pisała, czy zdążę do 10:00? Oczywiście, jak zawsze, jeżeli droga pozwoli. <laughs> Okej, dzięki. Już jestem. Posłuchajcie, no zdjąłem już ten towar, ten co jedzie do Rumunii. No niestety nie udało się, ja nie jadę. Ale tak samo chłopaki byli pod wrażeniem tego kraju i tak samo chętnie jeżdżą, jak ja kiedyś jeździłem. Zrzuciłem ten towar, na który czekałem w piątek 3 godziny, a nawet 3 godziny z haczykiem. No, tak szykował Tam na tym załadunku koleś, że po prostu myślałem, że go rozszarpię. No ale trudno, no nie raz się zdarza. Aktualnie jadę do Czechowice-Dziedzice, gdzie tam będę ładował coś. Tak, tak, zgadliście znowu, jest to wielka tajemnica wiary i takie inne pierdoły. Znaczy nie no, firmę i adres znam, ale co ładuję, ile ładuję, tego nie wiem. Wiem, że jadę gdzieś do jakiegoś miasta na pograniczu opolskiego i dolnośląskiego. Smardzów? Nie wiem. Wszystko się okaże za niedługo, bo zostało mi jeszcze jakieś 45 km do załadunku. Także jeszcze kawałek i będę wtedy wszystko wiedział. Co, jak, dlaczego, po co i tak dalej. A, że rozładunek jeszcze dzisiaj teoretycznie ma być. Nie no, teoretycznie powinien być, tak? Autostradą skoczę i będzie szybko. Tu niedaleko ładowałem, bo jestem teraz w Czechowice-Dziedzice. To zobaczyłem, że jest przy okazji tutaj fajny sklep, znacie go już. Także bez problemu, bez żadnych tych, sobie zajechałem na chwilę, zrobiłem małe zakupki. Aczkolwiek i tak mam zakupów dużo, bo w sobotę robiłem. W sobotę, w piątek, nie wiem, w sobotę chyba. W każdym razie dzisiaj tylko takie małe jeszcze dokupki, można powiedzieć. I tyle. Także ja już jestem spakowany i jadę z tym towarem. Towaru mam pełny samochód. I to naprawdę pełny, że ledwo się zmieściło. Już się obawiałem, że dach będę musiał podnosić, ale na szczęście obyło się bez. Natomiast samochód mam wypełniony, kurde, po brzegi. Waga jest taka akuratnia, fajna. No tam nie wiem, tam 700 czy 800 kilo, ale te palety to jest po prostu masakra. Znaczy, dobre są te palety, dlatego że nic mi po prostu nie będzie, nic mi nie będzie fruwało, tak? W tą i z powrotem, <laughs> bo tam jest tak, że szpilkę ciężko włożyć. Także tak mniej więcej fajnie. Także dobra, ja już wyjeżdżam z Czechowic i teraz kieruję się do Smardzów. Tak się nazywa owa miejscowość, gdzie teraz będę aktualnie jechał. Do przejechania mam 215 km. Także nie ma dużo. W miarę pójdzie, tylko nie wiem, czy się wyrobię na tą godzinę, co oni by chcieli, żebym się wyrobił. No cóż, zdarza się, nara. Okej, dobra, ostatnie kilkaset metrów i już jestem na miejscu. Także Wrocław przywitał mnie. Teraz tylko muszę to zrzucić. Jadę na następny załadunek i dzisiejszy dzień kończymy w Gdańsku. Także dzisiaj jest co robić. Dzisiaj jest dużo pracy. Kinga się postarała. Okej, ja chyba już jestem gdzieś tu na miejscu. No, coś takiego. Ta, oki. Załadowane, ruszam. W sumie mam załadowane luzem. Dwóch panów zza wschodniej granicy elegancko poukładało, znaczy prawie elegancko. Ale i tak wszystko się zmieściło, to co miałem zabrać. I teraz bezpośrednio lecę do Gdańska. Mam przed sobą 468 km.
Koło północy powinienem tam być. Rozładunek mam o 2:00 w nocy. Ale zadzwonię do kogoś tam, co numer telefonu dostałem. O, tutaj jakieś kurde magazyny i tak dalej. I wtedy zobaczymy, czy zdejmą mnie wcześniej, idę w kimono, czy idę w kimono, a oni będą mnie próbowali obudzić o tej drugiej. Rampę już mam przyznaną, numer 20, także okej, zobaczymy. Tymczasem do przodu. Kurwa, jak gorąco. Tyle powiem. Dobra, ja w Kaliszu jestem teraz, tak na szybkiego. Wiadomość jest nieciekawa, ponieważ padła mi na tanie, znaczy padła jak padła, skończyła mi się klimatyzacja, no i niestety, czy mam włączoną, czy mam wyłączoną, bez różnicy, bo nie dmucha zimnym powietrzem. Kiszka troszeczkę, no ale co zrobić? Niestety. Także jadę bez klimy, dobrze, że już jest wieczór. Już Kinga wie, więc będzie mnie ściągała do firmy, żeby gdzieś tam jakiś serwis załatwić i żeby tą klimatyzację nabić, bo będzie kichowato trochę. A tymczasem ostrożnie mijaj... Nie, czekaj, jak to? Ostrożnie mijaj Kalisz? Tak, jakoś tak. No, dokładnie. Nie, także jedziemy. Dojechałem, już stoję sobie pod rampą. O, Gucia będzie widać. W każdym razie jestem tutaj już na magazynie. Dzwonię do kolesia, ten numer co dostałem, a ten mi kurde nie dość, że nie odbiera, to mi jeszcze SMS-a przysyła, że oddzwoni. Godzina jest wpół do pierwszej. Ja przyjechałem wcześniej i teraz muszę czekać. Także czekam. Mam nadzieję, że mnie zaraz zrzucą i kurde jadę dalej, bo nie mam czasu. Aha, ha. Dzień dobry, dzień dobry we wtorek.
Rozważa czynnego reagowania w sytuacjach, gdy one uważają, że wyznaczane przez nich standardy są naruszane.
25 chyba dzisiaj czerwca jest dzień. Także dzisiaj zaczynamy dzień w Tczewie.
To mamy dopiero w przypadku Polski.
Czekam na zlecenie, ponieważ tam wczoraj już był jakiś załadunek, ale załadowca, znaczy zleceniodawca po prostu nam zapomniał dać adresu załadunku.
To jedna kwestia, natomiast druga kwestia, czy faktycznie tak zaskoczyło waszą uwagi, że większość konstytucyjna PiSu, przypomnę, żeby zdobyć większość konstytucyjną, trzeba mieć w zależności jak się ułożą okręgi od 53 do 56% wyborców.
Tylko że Tczew. Adres rozładunku mam, ale załadunku nie mam. A gdzie ja jestem? Gdzie ja mogę być? Oczywiście na Orlenie.
Nawet załóżmy mniejsze większości 53%, to Sejm drugi zapis jest bardzo daleki od takiego wyniku.
<clears throat> Także elegancko, elegancko. I czekamy teraz. Czekamy na wiadomość i ruszamy dalej.
Ja bym bardziej spodziewał się. Takie jest oficjalne i nieoficjalne założenie.
Wczorajszy dzień był trochę męczący, także mam nadzieję, że dzisiejszy będzie troszeczkę luźniejszy, ale to wszystko się okaże.
Nie, no to jest, założenia są różne, każdy może marzyć, ale tutaj nie widzę przestrzeni do większego.
Ciepełko. Ciepełko, ja jestem na załadunku w Gdańsku i czekam. Podobno mają Meksyk, także trochę poczekam. Wczoraj zrobiłem te kilometry, jakie zrobiłem, a dzisiaj po prostu mam Tutaj ładuję, potem jadę do ładunek, będę miał w Gdyni, teraz jestem w Gdańsku. I następnie będzie rozładunek w Bydgoszczy i tam coś pod Bydgoszczą. I teoretycznie na dzisiaj by był koniec, z tego co mi mówili. Bo rozładunek będę miał jutro w ogóle. No chyba, żeby mi się udało zdjąć dzisiaj, to zdejmę dzisiaj. A tam właśnie ta puszka co jest, o tutaj, o tu, o to. To podpinam zaraz pod renatkę i właśnie tam tylko muszę dokończyć ładować i będę jechał na rozładunki. Rozładunki, tak jak mówiłem, jutro mam. Chyba, żeby się udało dzisiaj. Ale nie wiem, czy mi się chce. No, także czekam, czekam, czekam. A tutaj Romek stoi. Fajny ten manik. Ale ma załadowane belkami materiału. Cały samochód. Caluteńki. Kozok. Nie wyspałem się. Tunelem jadę. Tarararą. Fajny Gdańsk ma ten tunel. Powiem szczerze. Taki długaśny, taki fajowy. Gdzieś chyba w Czechach albo gdzieś indziej jeździłem takimi tunelami. Całkiem kozacko. Pierwsze załadowane, jadę na drugi załadunek do ładunek. Bydgoszcz, Bydgoszcz, co tu się dzieje? Help, help. Jakieś roboty drogowe tutaj, kurde, ty na w górę i tak dalej. Korek jak cholera. Ale jest plus tego wszystkiego, że już pierwszy punkt rozładowałem, to co miałem na jutro. I teraz jadę do drugiego, no ale drugie to już jutro rano, dlatego że już sprawdzałem, oni pracują do 14. A godzinę mamy teraz 17:39. Także 35 stopni na słońcu, wróć na słońcu w cieniu. O, i tyle. Także jadę, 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 jadę. Kurde, już jestem zmęczony tym upałem. Nie lubię takiego gorąca. Masakra. Siemanko, 27 dzień marca, euro. Kurwa, jaki marzec, jaki marzec. Czerwiec, tak? Dobrze mówię? Tak, czerwiec. No. Czy szósty? Dobra, nieważne. W taką pogodę nie za bardzo już ogarniam, zwłaszcza jak się śpi, jest gorąco. Trudno. Ja aktualnie czekam na rozładunek, już otworzyłem tył. Jest godzina prawie 8 i zaraz jadę dalej na następny załadunek, tylko na razie muszę to zdjąć. Jak zdejmą, to wtedy będzie elegancko, a tymczasem czekam. Jest godzina, tak jak mówię, przed 8, a już jest 27 stopni. Dzisiaj jest środa. A poczekajcie, który dzisiaj w ogóle jest? 26, kuźwa, 26. Masakra. Woda mi się kończy, muszę gdzieś podjechać do jakiegoś Lidla albo Biedronki, kurde, i sobie kupić, bo przez ostatnie 2 dni zeszło mi prawie 5 butelek 1,5 litrowych. Wiem, niektórzy piją więcej. Zdarza się. Tymczasem ja czekam. Ja już jestem rozplandyczony, czekam już na załadunek, także zobaczymy. Kinga napisała, że już czegoś szuka w stronę firmy, w stronę naszych okolic, żeby tą klimatyzację uruchomić, znaczy napełnić i będziemy lecieć dalej. Tymczasem czekam na załadunek i spoko. Gorąco, ja pierdykam, poczekajcie, muszę poprawić, bo już mi się statyw nawet roztentegowywuje. No ja już mam tutaj częściowo, jeszcze dwie palety zostały, ale jak już tak strasznie opornie, to trochę idzie. Także mniej więcej tak to wygląda. Jeszcze dwie będą, tak? Okay. I też podobne takie wysokie?
Takie same.
A no to luksusowo. Dobra, to ja już. Posłuchajcie, no gorąco niesamowicie jest. Nie ma co mówić. Jest godzina 20:20, a jest cały czas ponad 30 stopni. Ja już jestem w Opolu. Miałem dość intensywny ten dzień. Na początku nie zapowiadał się, ale później jednak nie dojechałem do domu. No trudno się mówi, znaczy do domu jak do domu, żeby tam do bazy. No co, no co mogę powiedzieć? To, że mam zrzutkę 3 km stąd. Ja sobie teraz stanąłem tutaj, nie wiem, taki jakiś dziwny parking obok Castoramy. Tutaj mamy Castoramę. Ja sobie tak stanąłem. Tutaj mam ciszę, spokój. Tu jakieś pola są i tak dalej. Więc nie jest źle. I tyle. Także miałem rozładunki. Dzisiejszy upał chyba nie wszystkim służył, bo tam trochę w tych magazynach tak jakoś nie za ciekawie. No ale nic, w każdym razie potem miałem załadunek, że do 16 musiałem się wyrobić, wyrobiłem się. Byłem 15:58 i takiego załadunku szybkiego to chyba nie miałem. 3 minuty było załadowane. Jeszcze nie zdążyłem otworzyć dobrze samochodu, już paleta jedna, druga, pu, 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 pu. No i właśnie z tym teraz przyjechałem sobie do Opola i jutro zrzutka o 8 rano. Dopiero o 8. No i zobaczymy, co dalej. Na tą chwilę odpalam film. I co? I będzie trzeba się troszeczkę poczekać, żeby ta temperatura spadła, bo spać w taką pogodę? Masakra. Wczoraj się nie wyspałem. No, ale to nic. Dobra. Nie ma co przedłużać. Koniec na dzisiaj. Także dzień dobry. Witam Was dnia kolejnego, czyli 27 czerwca. Dzisiaj mamy czwartek. Ja właśnie rozładowałem tutaj. Godzina jest 8:20 i ja już będę sobie teraz jechał stanąć, przycupnąć gdzieś, ponieważ czekam na coś, czekam. Marcin, kolega z firmy, jest teraz, gdzie jest? W Ozimku, czyli niedaleko.
O. I tyle. Także obydwaj. On też teraz rozładowywuje i też będzie czekał na coś, co nam Kinga wymyśli. Także teraz ja jadę. Także teraz ja jadę, nie wiem, no powiedzmy do Orlena, bo muszę chyba trochę zatankować, aczkolwiek mam jeszcze 1/4 zbiornika, także jeszcze nie ma tragedii. No i zobaczymy, co dzisiaj przyniesie. 28 stopni już było, znaczy już jest, a było przed chwilą 20 rano, jak się obudziłem, czyli jakąś godzinę temu, półtorej godziny. Było 24, także znowu, kurde, zaczyna wzrastać. No niedobrze, niedobrze. No ale to nie 38, tak jak wczoraj. Na razie przynajmniej, ale jest 28 stopni, a jest 8:20 dopiero. Masakra. No i zobaczymy, co dalej.
Powiem wam tak, to było mi potrzebne. Aktualnie tutaj sobie w jeziorku trochę poskakałem, pomoczyłem się, popływałem. No ale niestety, trochę za późno się zreflektowałem, bo tak to bym tutaj dłużej był. Ale zdążyłem wejść, nie wiem, 10-15 minut pobyłem na tym. <coughs> Pobyłem w wodzie, trochę popływałem. No i niestety obowiązki wzywają. Także jadę teraz sobie <coughs> na załadunek. Jeszcze mam jakieś 2-3 minuty do wyjazdu, bo czekam na konkretny adres. Wiem, że stąd będę jechał, no kawałek będzie na pusto, no ale trudno się mówi. W każdym razie, o, mam nadzieję, że dobrze było słychać. W każdym razie gdzieś w okolicy Śląska będę miał ten załadunek, dokąd nie wiem, ale to się okaże. Tymczasem idę do samochodu, ale zrelaksowany. Wczorajszy dzień był taki, a nie inny, to dzisiaj troszeczkę się zrekompensowało. Ło, dobra, idę. O kurde, szkoda. Jeszcze bym mógł tam, ale znajdę jakieś inne kąpielisko. Miejmy nadzieję.
I sprawa następująca, krótki raporcik jest taki, że ostatni raz jak się widzieliśmy, trochę ciepło się zrobiło, ale nie bardzo. O Jezu, coś mi do oka wpadło. To wyjeżdżałem z Opola, tak, z Opola wyjechałem, po czym pojechałem do Piekar Śląskich, tam załadowałem jakąś stal dachem. Później z tego pojechałem do pod Sulejów, tam to zrzuciłem i teraz przyjechałem do miejscowości Żdżary. Żdżary. I tutaj będę ładował jakieś puste opakowania plastikowe, nie wiem, coś tam, jakieś 7 palet i z tym jadę do pod Dąbrowę Górniczą, czyli blisko i zaraz daleko. Serwis prawdopodobnie będę miał na jutro załatwiony, także zobaczymy, jak to wyjdzie. To zrzucę jutro rano, to co dzisiaj załaduję, bo mamy godzinę teraz 17. Tak, jest 17, także zobaczymy, jak to wyjdzie.
I następnie będziemy działać. Kinga już będzie coś próbowała szybko znaleźć, żeby jutro załadować rano i jechać bezpośrednio do Warszawy, znaczy do bazy, bo prawdopodobnie jutro jeszcze będę miał ten serwis klimatyzacji po południu, żeby powiedziałem, że sobota odpada zupełnie, kategorycznie, nie ma takiej opcji, żebym ja pół dnia miał spędzić, bo tam jakieś nieszczelności, czyli będą zaraz coś naprawiać i tak dalej. Nie ma kategorycznie takiej opcji, żebym ja w sobotę pół dnia spędził gdzieś w warsztacie, ponieważ sobota, niedziela, czyli weekend jest święty, jest rodzinny i nie ma, po prostu nie ma. Tyle, koniec. No. Twardym trzeba być, nie miętkim. Kiedyś ktoś, jakiś klasyk to powiedział. No, to by było. Tymczasem ja czekam, bo pan jeszcze ma 10 km, żeby dojechać do swojej firmy i będziemy ładować. No, to do później. Załadunek mamy taki, jak tam widać. Pan traktorem sobie jedzie i tak ładuje. Także troszeczkę będzie długi ten załadunek. No cóż zrobić. W każdym razie jakieś plastikowe, nie wiem, jakieś krateczki plastikowe pod sadzonki czy coś. W każdym razie trochę to potrwa. Masakra. I tak oto zakończyłem dzisiejszy dzionek w Poczesnej. W Poczesnej jestem. Jestem teraz aktualnie na parkingu Ochą. O, oho, a nie wiem czy... O, jest tam trochę widać. Ochą. I tak sobie tutaj się przycupnąłem przy drzewkach, żeby rano przez przypadek mi żadne słońce nie przeszkadzało w śnie. A, bo nie wiadomo, o której będzie. Ja w każdym razie muszę wstać. No kurde, jutro muszę wstać gdzieś tak za 15 siódma. Bo to nie ma to tamto. Bo na 8 mam rozładunek, a potem zobaczymy jak najszybciej do serwisu. Klimatyzacja. Pogoda jest super, naprawdę. Jest teraz naprawdę tak przyjemnie, tak 20 niecałe stopni jest. No rewelacja, po prostu rewelacja. Także w takiej oto przyrodniczej aurze żegnam Was i zapraszam do jutra. Hej! Dzień dobry wszystkim. Piątek, piąteczek, piątunio, 28 dzień czerwca. Ja czekam. 8 z chiakiem jest, a dokładnie jest 8:16. Tak. 8:16. Ja czekam na telefon, mają zaraz tu zadzwonić. Na razie czekam 45 minut. Podobno bardzo tutaj jest jakoś tak nieogarnięte. Zanim rozładują, straty pierdaty i tak dalej, no ale trudno się mówi. W każdym razie zobaczymy, co dalej. Na tą chwilę, a jeszcze mała prywata. Wszystkiego najlepszego, moja żonko. Dzisiaj mamy rocznicę, 16. rocznicę ślubu, także też zależy mi na tym, żeby w miarę szybko wrócić do domu.
Ale ogólnie... Kurde, jakaś tutaj musza mi gania. Gdzie ty jesteś? Bezczelna taka. O, tu jest, kurde. A, już jej nie ma. No, także tak to. Więc mamy dzisiaj małe święto. Chcieliśmy trochę poświętować, no ale niestety wiadomo, najpierw muszę wrócić. Także zaczynamy nowy dzionek, zaczynamy piątek, ostatni dzień tego tygodnia. No i teraz mamy jeszcze taki ciekawy jeden załadunek dźwigiem przez dach. Taka jedna paletka. Na poniedziałek, co prawda, ale dach odsunięty. I teraz lecimy z tematem.
Jeszcze na środek, nie?
Bardziej na prawo, wróć, nie, na lewo.
Będziesz coś ładował jeszcze?
Tak. Tylko tak, żebym się do pasów mógł tam dostać, do tych haczyków.
Tak. A to do burty.
Tak.
Nie. Uważaj tam, żeby nie zawalić. Dobra.
Ale do przodu jeszcze. Jeszcze. Dobra.
Dobrze jest? Dopnij tam, dopnij.
Nie siadaj trochę dobrze. Nie siadaj trochę.
Dobra.
Dobra, nie siadło. Nie siadło.
No i dobra, gitara.
Okej, dobra, super, załadowane. Krótki raporcik sytuacyjny, co u mnie. U mnie jest tak, załadowałem to, co widzieliście tym dźwigiem.
Dostępna jest szybsza trasa.
Do te...
Oszczędzisz 4 minuty, poruszając się drogą Stanisława Purzyckiego.
Okej.
Kliknij, by zmienić trasę.
Super. Dobra, zdąży się samo zmienić. Posłuchajcie, to jest tak, tam załadowałem. Potem jeszcze jakąś jedną paletkę 50-kilogramową wrzuciłem jeszcze w Częstochowie, ale to tak na szybkiego w sumie to mi ją wrzucili, nie tyle co ładowali, co wrzucili. I potem <laughs> jeszcze jedną, kurde, tam tą co opanowałem. I wszystko w temacie. Także na tą chwilę mam jedną zrzutkę dzisiaj. Właśnie zmierzam do Błonia. Jestem teraz na autostradzie A2. Okej, jedźcie. Jestem teraz na autostradzie A2, zaraz zjeżdżam w bok, bo tutaj jakiś coś się dzieje. I... Dobra. Nie, to nie. Kurde, się rozjechali. Wiecie co, straszny, straszny ruch, tylko nie w tą stronę, co powinien być. Myślałem, że bardziej z Warszawy będzie większy ruch, a tu się okazuje, że do Warszawy jakiś duży ruch jest. I Błonie tylko zrzucam tą jedną paletę i resztę mam na poniedziałek, ponieważ wszystko już jest dzisiaj pozamykane.
Znaczy dwa ładunki mamy na poniedziałek rano na cargo na lotnisku Okęcie. To by było tyle, bo tam mam akurat... Dobra, teraz ja sobie wbiję się. Bo tam mam dwa, ale to tylko dzwonię po ludzi, oni sami przyjeżdżają i sami zabierają. I jedno to, co w Markach dzisiaj miałem zrzucić, ale niestety okazało się, że tam sobie pracują do 15, no max do 16, może ktoś by poczekał, ale ja i tak nie mam szans na to, żeby tam dojechać. Także też przerzucone jest na poniedziałek, co mnie akurat bardzo raduje, ponieważ już żona zrobiła piękny, wspaniały obiad rocznicowy, także trzeba się spieszyć do domu. Tak? Powiedziałem to. Do domu! Hehehe. Dobra, a teraz gonię dalej. O, ja już prawie mam fajrant, jeszcze tylko muszę się dostać do domu. Super by było, jakby się w miarę szybko udało, ale jest masakra piątkowa. Jeszcze jakiś wypadek jest na Puławskiej, przepraszam, na Puławskiej. Także kicha. No ale nic, w każdym razie ja już jestem we Warszawie, już do domu mam, zostało mi 30 km. O, a tutaj się będę meldował w poniedziałek rano. Tak, na cargo. Sobie przyjadę w poniedziałek z samego rańca i tutaj mam dwie zrzutki i później marki. Tymczasem zobaczymy, co z tego wyniknie, bo na razie wszystko świeci się na czerwono. No i dobra, w ten sposób oto kończymy już ten ciężki, intensywny tydzień. Ciężki, bo i ciężko było, i upały, i wszystko naraz. Intensywny, bo było co robić. Kończymy go wynikiem 3100 i haczyk. No, ponad 3100 km zrobione. Także nie było źle, zwłaszcza w poniedziałek, gdzie w poniedziałek zrobiłem 1/3 tego wyniku. <laughs> Bo w poniedziałek zrobiłem 1100 km z haczykiem małym. Także tak mniej więcej wyglądało. Ale też był też fajny, bo jakieś nowe tereny. Całkiem fajnie się odkryłem takie jeziorko Bolko w Opolu, także jak tam będę, to już wiem, gdzie jechać od razu po rozładunku. Jak jeszcze nic nie będzie znalezione i tak dalej, i tak dalej. Także mam nadzieję, że Wam też się podobało. Ja tymczasem dzisiaj, tak jak już mówię, no obiad to już jest kolacyjna, nie, 18:20, no to jeszcze taki obiadokolacja rocznicowa, także ja już do domu dojeżdżam. Tak jak widzicie, już jest Otwock, także ja już jestem praktycznie prawie na miejscu. No to co? Szerokości, przyczepności i do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć!